Siemanko wszystkim, ze względu na to, że dostałem naprawdę masakryczną ilość lajków, wyświetleń i komentarzy pod drugim odcinkiem z Agario, Agar i o, Agario, ja nazywam to Agario, bo, bo, bo taka jest nazwa, to postanowiłem nagrać dla was trzeci odcinek w takim krótkim odstępie i kurna dostaję wiadomości teraz od mojej księżniczki, który nazywa się Głupia. No dobra, nieważne, omijmy to. Lecimy z kolejnymi trzema próbami i zobaczymy, czy tym razem uda nam się podbić ten cały świat kuleczek. Play! Play, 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 play. Oddalmy sobie do kamerkę na start, bo tak jak odkryłem przecież w ostatnim odcinku, że można oddać sobie kamerkę. Okej. Mm, daliście mi ogólnie podpowiedzi, że czerwone kulki to są e, kulki, które mogą nas zjeść zawsze, nawet po rozdzieleniu. E, pomarańczowe kulki to są takie, które mogą mnie zjeść, ale tylko w momencie, gdy są całe. E, żółte to są takie, które nie mogą nas w ogóle zjeść. Natomiast e, te mm, ciemnozielone są takie, które możemy zjeść tylko wtedy, gdy jesteśmy całą kulką, ale nie możemy ich zjeść, jak się rozdzielimy. Natomiast jasnozielone są takie, które możemy zjeść zawsze, nawet po rozdzieleniu. I te rady naprawdę mi się powinny przydać w momencie, gdy będziemy się chcieli po prostu dzielić lub na kogoś rzucać, lub od kogoś uciekać. Tam mamy ciemnozieloną kulkę, czyli jakbyśmy do niej się zbliżyli jako e, ten osobnik, którym jesteśmy teraz, byśmy mogli je zjeść. W przeciwnym wypadku nie mamy szansy tego pożreć. Tutaj mamy żółty, żółty P K K. Ogólnie skupimy się, czy są jacyś Polacy pokroju znowu jakieś hajsy, mandzie, nie mandzie. Jest niby tam nitro czy coś e, w topce, ale to pewnie nie, nie chodzi o tego nitro. Chyba nie ma żadnych w ogóle tym razem armii. To, to mnie smuci, bo, bo chciałbym sobie... Okej, przelecę przez ciebie, bo mnie wkurwiasz. E, ciebie zeżrę, ty mnie nie zeżresz, stary. Musiałbyś się rozdzielić, żeby do mnie dolecieć, ale nie masz szans, bo ktoś cię sam pożarł. Księżyc ode mnie ucieka. Czemu ten księżyc ode mnie ucieka? Ja chcę tylko polecieć z tobą na księżyc, chciałbym się do ciebie przytulić, chciałbym cię zjeść i... Oh my fucking god. Piąte miejsce tam lata, ja się wolę z nim nie napierdzielać. Jednak co jak co, e, przeciwnik jego pokroju jest zbyt straszny. Pozdro, chodź do mnie, pozdro, pozdro. No bo pozdro nie chcę. Prokrastynator mnie odpuścił. Wszyscy są tacy zbyt mili na to podejście. Ja bym musiał się z kimś powalczyć, z kimś takim równym mnie. Chciałbym kogoś pożreć, żeby znowu się zrobić większym, ale... O, mam tutaj, mam, Malac, Malac, musisz wybrać jedno zło, mniejsze lub większe. Chodź tu do mnie, chodź tu do mnie, prokrastynator jeszcze nas goni, to jest bardzo złe, ale, o, Remek. Na pewno to jest prawdziwy Remek, e, totalnie, nie no, ja w ogóle tego nie denajuję. To nie to, że to jest jakaś podróbka, okej, chyba się raz rozdzieli, już się nie mogę rozdzielić, się złapać. A dobrze, że się nie rozdzieliłem, bo byłbym trochę w dupie. Szwecja, pozdro, pozdro, który jest rozdzielony, Antalya, cię mogę zjeść, bo ty chyba uciekasz po prostu na lagu jakimś, nie, zmieniłaś kierunek i ktoś się we mnie wpierniczył. Ja tam nie narzekam, darmowe pieniążki, znaczy darmowe e, te mm, No jak się nazywa? Czy, czy... No nie, nie wpierniczysz mnie! Darmowe jednostki, kuleczki, jak zwał, tak zwał, dla mnie to jest zawsze miły prezencik, prawda? Dawaj, Remek, chodź się zjeść, no nie dawaj się zjeść Nitro, nie! Uciekajmy od Nitro, dajmy się zjeść, dawaj, stary, no. Okej, do Polski nie chcę ci, jaki to jesteś gigantyczny, cztery tysiące punktów, pierwsza na serwerze. No ale, o, tu jest Rezigiusz Crew, dawajcie, mamy Rezigiuszów, chodźmy, chodźmy. Chodź tu do mnie. Chodź, chodź, chodź. Martusia, się bardzo cieszę, że masz pozytywne staty. Pogratulujcie jej w komentarzach. Jeżeli ktoś tutaj jeszcze dotarł, a musi dotrzeć, nie no wy musicie docierać, bo patrząc ogólnie na wyświetlenie do ostatnich minut, to pogratulujcie Marcie, że miała pozytywne staty, proszę. Zróbcie to. Dzięki. Dzięki. Jeżeli napisać komentarz, dzięki. Dam ci nawet łapkę w górę. Dam ci łapkę w górę i może nawet odpiszę, jeżeli będziesz miły. Co ty na to? Mhm. No. A teraz musimy zgonić, na, znaczy dogonić tego Rezigiusz Crew. O, zamknij się, zamknij się w tym rogu, proszę cię. O, o, o! Jest! Mamy Rezigiusza, mamy zjedzonego Rezigiusza, jesteśmy teraz, nie no, jego crew jest zjedzony, on jest najlepszy, jest naj, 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 najwyżej. O, hajsownik. Jest najwyżej na polskiej scenie YouTube'a, chyba pod względem subów, jeżeli chodzi o gamerów, więc ja jestem strasznie happy. Mamy najlepszego e, z możliwych gamer, zagrajmerów zjedzonego i no, mamy wszystko, co chcieliśmy. O, dawaj, chodź, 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 chodź. A, dobrze. A, wessałeś się do mnie. A co teraz powiesz na to? I co teraz powiesz na to? Kurwa, dziwko, pizdy, szmato, Polska leci na mnie, szmato. O! O! Uciekaj, uciekaj, Polska, no Polska, no jesteśmy razem, no Poland, Poland, no. O, dzięki Poland Ball, dzięki, jesteś fajny. A tu mamy jakiegoś hajsownika. Tam jakiś hajsownik leciał, ale na zostawiu tutaj mamy kolejnego Polanda, który jest hajsownikiem. Hajsowniku! O, Karo! Ciebie zjemy, ciebie zjemy. Nie zjemy cię jednak, bo uciekniesz od nas, okej. <gasps> Jak się wystraszyłem, ale spokojnie, jest żółty, czyli nas nie wpierniczy. Możemy się jeszcze utrzymać? No nie. No nie, nie, nie. Nie wiem, co się dzieje z Martą, ale nie, nie, nie. Jest coś nie, nie, nie. Macie, kurna, jeszcze relacje z wiadomości na Steamie. To jest coś pięknego. Mogłem walnąć kamerkę w prawy dolny róg, byście nic nie widzieli. <laughs> Byłbym taki zły. Kurna, no gdzie są jacyś przeciwnicy? Znaleźliśmy już Rezigiusza, Rezigiusza. Mamy tu U K jakieś. To U K możemy sobie wpiąć Twinkle Toes. Twinkle, twinkle little star. Nie, dobra, nie będę śpiewał, bo wiecie, znaczy wiemy, że jeżeli się do, tak ładnie nie postaram, nie wejdzie mi nic, to zawsze tylko ludzie piszą, żebym nie śpiewał. <laughs> A to jest moje marzenie, chciałem zawsze być śpiewakiem, ale mama kazała mi grać na komputerze. Dogę, zostaw mnie! Wiem, że możesz mnie zjeść. O, dzięki ci, Panie Boże. Okej, lecimy sobie gdzieś tutaj, oddalimy sobie tam. Ogólnie, jeżeli macie problem z tym moim skokiem, że on tak skacze, to dlatego, że on jest zjebany. Ja nawet nie mogę, nie mogę klikać. Czyli, czyli, czyli myszka umiera. Okej, tu mamy jeszcze jakichś przeciwników, siedzą sobie w tym bunkrze.
E, Remek. Remek, ale jakimś innym tagiem. E R M C to bodajże było. O! Tu jest jakiś hajsownik. Hajsownik! Trzeba zjeść hajsownik! Trzeba zjeść hajsownika! O, a, bo dobra, lecimy na Remka! Nie ma sprawy. Remek też fajna sprawa. Dobra, nie chcę, nie chcę zjeść Remka, nie chcę zjeść hajsownika, żadnego z nich nie zje. P K K. Dawaj, P K K. P K K, no dawaj, dawaj stary, P K K. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Jesteś za ciemny, żebym ci, żebym się rozdzielił, cię zjadł. <laughs> Ale już mnie zaczął dusić. Czekajcie. Okej, te raki od zielonych kuleczek mi trochę chyba biorą, biorą mnie. Ale no, no nie mogą, no dajcie mnie tutaj się zje... O, tam jest czerwony. Hmm. A zaryzykuję, polecę, przy nim się często kręcą. O, diga, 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 diga. Teraz uwaga, uwaga, uwaga. Nie, nie mogę w niego wystrzelić, on dalej będzie się chował pod tą pułapką swoją, nie? Niemcy to chuje, okej. A szczególnie Niemcy równa się chuje. No ale każdy wie jakieś przesłanie. Chodź tu, chodź tu do mnie ty cwelu, ja cię muszę wpiernić, albo nie. Name cel. Nie będę musiał zjeść, że Poland, jesteś taka mała? Nie byłaś większa? Byłaś trzecia. Aha, czyli są chyba dwa Polandy na naszym, na naszej krainie. Coś mi brzęczy, coś mi brzęczy. Dostałem komentarz jakiś, nie wiem gdzie, ale dostałem. <gasps> Jaki tam ktoś duży był. O, chodź tu. Chodź tu, Polska. O, dawaj, dawaj, dawaj. Ups. O, zjedliśmy cię. Dostałem kolejną wiadomość. No nie. Dostaję kolejną wiadomość, teraz będziecie widzieć wiadomości ze, ze Skype'a, to jest naprawdę złe. Marta, mówiłem ci chwilę, poczekaj. Przepraszam cię. A, wpierniczy mnie! Nie, nie, uciekaj, uciekaj! Nie, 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 nie. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. O, fucking shit, o, o, fa, o, fa. Okej, musimy się rozdzielić i uciekać w ten sposób. Ej, no co jest, co jest, no czemu to jest jeszcze... No, świetnie. Teraz nie wiem, że z tej strony możemy zjeść. To jeszcze z tamtej. O, dżuk. Uciekamy. Ucieka. Ej! Ej, jestem szybki, ja powinien być szybszy. Ja potrzebuję tej kuleczki. Nie, zostaw mnie, zostaw, zostaw. O, jest pięknie. Pięknie. O, no, fucking shit, fucking shit, fucking shit. Może mnie odpuszczam, może mnie odpuszczam. Uciekajmy, uciekajmy. Uciekajmy. O, łączą się kuleczki. Znaczy chciały się łączyć. O, łączcie się, łączcie się. Będę jedną większą kulką, to będzie coś, czymś wspaniałym. Chodź. Przelecimy się nawzajem. Ja, ja tylko przelatuję, to jest stary, ja ci nie mogę nawet zjeść. O nie, o nie, ja z tego ziel... Nie, nie, nope. Zostaw mnie. Zostaw! Zostaw! No to jestem w dupie. Patrząc po tym, jak to wszystko ustawię. Ajl mao! Chodź, chodź tu zielony. Chodź, daj mi się zjeść. To wtedy uratujesz naszą dwójkę. Stary! No nie! Nie, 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 nope. O, to zjem, to zjem. Tym się powiększę. Chodź tu, zjem cię jeszcze. Może nawet nie będę już robić trzech podejść, bo za pierwszym podejściem zrobię cały czas fi- filmiku, który powinienem zrobić. Może coś pięknego. Nie, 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 to jest ten Remek, który chciałem wtedy zjeść. Mówiłem, żeby go zjeść, bo on się zrobił większy. To jest on chce mnie zjeść. Nie, zostaw mnie, Remek. E R M C, nie wiem, co w ogóle może znaczyć ten skrót, ale zostaw mnie. Nie pożeraj mnie, nie, nie, nie. Zostaw mnie. O, jest tutaj ten jakiś. O, mogę cię zjeść, mogę cię zjeść, mogę cię zjeść. Dobrze. Teraz mnie nie możesz pożerać. O, fa, o, fa, o, fucking shit. No cóż, to zrobimy zaraz drugą próbę, tylko ja wszystko jeszcze ogarnę i widzimy się w drugiej próbie. Dobra, tak więc jesteśmy, możemy dalej kontynuować nasze żywoty, kuleczki, X cwaniak i musimy szukać sobie w drugim podejściu kolejnych kulek, które będą chciały się z nami e, koopulować i będziemy mogli po prostu tworzyć naszego cwaniaka, który będzie gigantyczny na tej scenie. Hmm, hmm, hmm. Tylko gdzie są jacyś... O fuck, o fuck, o fuck. Nie, na początku tak nie zginę, tym bardziej od żadnych szwabów. Nie, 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 nie. Tutaj mamy jakieś forczana. Tu mamy jakieś takie gówna, nie mam żadnych kurna zielonych kuleczek. Ale może dlatego, że jesteśmy bardzo małymi gu- O, wagina! W taką waginę nie chcę wchodzić. Zdecydowanie. Nie, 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 to by było złe, że przed taką waginę. Why you are a homo gay? Nie jestem żadnym homo gay. O kurwa, co to za gigant? Chcę zobaczyć, kim ty jesteś. Get wrecked. Czyli, na, czyli nasz największy przeciwnik na owym serwerze. Jest pierwszy w tym? Okej, okej, jeszcze jaki Polek jest? Polek. Jest jakiś Polek. Czy jest jakiś kurwa Polek w tej historii? Nie ma żadnego Polka. To będziemy dzisiaj walić Olka. Co? Mm, mm, to bardzo źle zabrzmiało w moim wypadku. Naprawdę. No nie, to jest nasz e, Rezygiusz Krój Tyle, który dostał wpierdol w poprzednim podejściu. Czy mogę zjeść tego nazi? Nazi, choć y, ja się nie obrazi na ciebie, jeżeli jesteś nazi. Wpieprzony nazi. Ile razy jeszcze powiem nazi? Jeszcze takim głosem nazi. <laughs> Nie, I want to debate! Zostaw mnie bait. Okej, ty mnie nie możesz zjeść, bo jesteś żółty, możesz się ze mną tylko jedynie popatyczkować. Spain. Czy ja zjem tą Hiszpanię? Nie, zjem Argentynę, bo czemu by nie? Bo bait już mnie nie może złapać. A nie, tak on nie może złapać, on ma żół- pomarańczową obramówkę. O, dawaj, daj mi zjeść, daj mi zjeść, dawaj, dawaj, dawaj. Stary, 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 dawaj, zniszczymy razem tego hajsownika, tylko daj mi się zje. Nie, nie bejtuj mnie! O, ty śmieciu! Jeszcze mi naka... O, nie, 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 ja cię, ja po prostu się na to nie piszę, no ja się na to nie godzę. O nie, o nie, o nie. O, ale dżuk, ale uniknąłem w ostatnim momencie. No nie, jeszcze Parman tu cały został, muszę go dżukować. I bum, ale go uniknąłem. Parman z hajsowników, jesteś słaby. Słaby jesteś na tyle, że mogę zjeść twoje gile. Mm, a, mm, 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 a. Chodź drogę, będziemy się na drogę. O nie, o nie, o nie, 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 proszę, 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 ja tu jestem tylko taką małą kuleczką, nie zjadaj mnie. Czy Reddit właśnie został ściągnięty przez Getrekta? Czy Get... Tak, Getrekt właśnie ściągnął Reddita. Reddit spadł aż na dziewiąte miejsce, co jest wow, wielkim spadkiem, ale nie ma sprawy, my tu będziemy niszczyć raz polskie, polskie, polskie kuchwy. O, dobrze, mamy to.
Zjedliśmy dwójkę waszą, naszych przyjaciół z Pomorza Gdańskiego. Nie, what the fuck. O, mamy United Kingdom! United Kingdom! Ja zawsze chciałem do Anglii! Chodź tu do mnie, ty kumplu! Nie chcesz do mnie, kumplu, przyjść, to ja się z tobą pieprzyć nie będę. Nie będę się z tobą zjadał. O, nasz chyba przyjaciel został zjedzony. Kuba ma dużego. Marta, ja ci <laughs> kiedyś pierwszy. <laughs> Naplułem się. Po prostu mnie teraz zjadło, no ale to taka prawda. Nie wierzycie, możecie pytać. Ja nie, ja się nie muszę tego wstydzić.
Nie, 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 no, no!
Cwaniak, uciekaj! What the fuck? Nie, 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 nie. O, uciekłem, uciekłem. Ale patrzcie, patrzcie. Pa, pa! I teraz ucieknę, bo, bo, bo będę tą małą kuleczką, którą ucieknie, on się nie podzieli. On się nie podzieli, nie podzieli się. On nie będzie chciał tracić na coś takiego małego się podzielę. Nie, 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 nie podzieli się. Jest, dobrze. Zjadam ciebie, a ty też chcesz się zjeść. PAM! Zjedzony cwel. Okej. Zjedzony jak w poprzednim roku zjadł, nie wiem kto. Ktoś zjadł na pewno. Ktoś musiał zjeść to. O, to było złe posunięcie, kolego, to było bardzo złe posunięcie. Nie można. Nie, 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 nie zjadaj. Nie, no, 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 okej, uciek. No, no, o, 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 o. Nie, nie, nie! <laughs> I ten nick tak trafnie trafił co do mojej nazwy, czyli raz, na raz rzucił się na mnie, na raz mnie zjadł i jestem R I P, por favor, senior i te sprawy. I ja się z wami żegnam, w tym odcinku zrobiliśmy jedynie dwa podejścia, ze względu na to, że pierwsze było strasznie, ale to strasznie długie i takie zbyt emocjonujące nie było, ale w drugim podejściu było już trochę lepiej, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeżeli tak, to, to, to dajcie łapkę w górę, jeżeli nie, to też dajcie łapkę w górę, bo to ładnie pomaga i tak dalej. Ja się z wami żegnam, potwierdzone przez Martę, że mam dużego, po cholerę o tym mówię po, po, po raz drugi. I ja się z wami żegnam po raz drugi. Kurwa. No nic. Siemanko, peace!